Blok, obrona.
Temat wiodący blok obrona. Po jednej stronie siatki trzech zawodników ćwiczących blok, pozostali zawodnicy na podestach, dwóch, jeden podający piłki. Zadaniem zawodnika blokującego będzie wykonanie poprawnie technicznego bloku pojedynczego w strefie numer dwa, przemieszczenie się krokiem dostawnym do strefy trzeciej, wykonanie bloku pojedynczego w strefie trzeciej i następnie wykonanie bloku pojedynczego po przemieszczeniu się ze strefy trzeciej do drugiej, ale techniką kroku skrzyżnego. Czyli będziemy mieć dwie techniki poruszania się zawodnika blokującego. Krokiem dostawnym do strefy trzeciej, a ze strefy trzeciej do drugiej krokiem skrzyżnym przez prawą nogę. Proszę, pozycja wyjściowa. Tak, nie spieszymy się. Dobrze, poczekaj. I teraz krok skrzyżny. Dobrze. I jeszcze jedno powtórzenie. Tak. Poczekaj. I krok skrzyżny. Dobrze. I rotacja o jedno. Warto zwrócić uwagę, że w tym ćwiczeniu wykorzystujemy sobie również poruszanie się zawodnika broniącego w strefie pierwszej. W momencie podrzutu zawodnik w strefie pierwszej przemieszcza się w wolną, wolną strefę boiska obok bloku i aranżuje obronę piłki atakowanej po prostej, po czym wraca sobie z powrotem do pozycji wyjściowej. Cwałek boczny, poczekaj, pozycja, poczekaj i krok skrzyżny z pracą zamachową ramion. Ok, zaczynamy. Gotowy? Dobrze, nie szkodzi. Dobrze, stop. I do techniki poruszania się krokiem skrzyżnym z trzeciej strefy do drugiej dołączamy sobie również dbałość o pracę zamachową ramion. Wykonaj to na sucho najpierw. O, tak. Wąska praca wahadłowa, która y, również jest włączana do tej techniki bloku. Proszę. Wysoki podrzut. Dobrze, nie szkodzi. Yy, I ostatni raz, ostatnia, ostatnie, prawa ręka bardziej w przodzie, tak. Tutaj mamy cwał boczny, czyli krok. Poczekaj sobie, wysoki podrzut, poczekaj piłka, wysoki podrzut, długi krok. Proszę.
Dobrze. Nie spiesz się, poczekaj. Ćwiczenie syntetyczne o wątku wiodącym blok obrona. Wprowadzają piłkę do gry zawodnicy znajdujący się na podejście. Zadaniem grupy blokującej jest utworzenie bloku dwójkowego w drugiej strefie. Zadaniem zawodnika jednego pierwszego na podejście jest uderzenie piłki w, w ręce blokujących zawodników. W tym czasie drugi, blokują, drugi zawodnik na podejście wykonuje atak po skosie zawodnika wolnego od bloku w strefie czwartej, który broni piłkę. Następnie zawodnik wystawiający wystawia ją ponownie do zawodnika strefy czwartej, który ma wybór kierunku ataku bądź po prostej, bądź po skosie. Atakuje przeciwko podwójnemu blokowi złożonemu z zawodnika środkowego w strefy trzeciej i strefy drugiej. Oraz mamy dwóch zawodników broniących w strefie pierwszej oraz w strefie piątej, których zadaniem jest obrona zaatakowanej piłki, zagranie do środka i wystawa przez wolnego zawodnika linii ataku znowu do czwartej strefy, do zawodników znajdujących się na podejście.